Panie i panowie, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj kontynuujemy tutaj budowę tej wioski zniszczonej slash miasta, ale nie, to jest wioska chyba. Ustalmy, że to będzie wioska, ponieważ to będzie dość duży, ale mały projekt. A plan na dzisiaj jest taki, żeby zrobić spalone drzewa takie. Tu mam moje wszystkie itemki, potrzebujemy właśnie tego basaltu. Mamy go dość dużo? Nie, tu mamy go mało, to właśnie granitu mamy dużo, nie? Myślałem, że mamy go trochę więcej. O, czekajcie, daj mi tutaj. Nie? Daj mi tutaj szybko jeszcze jakiegoś tam basalta albo co tam tu mogę położyć. Okej, jeden basalt, tak. I siup, pięknie. Teraz postanowiłem, że zrobimy jedno drzewo tutaj i jak zrobimy te drzewo, to nie wiem, ponieważ nie umiem robić. Palę, płonę się, no. Idziemy do góry i teraz spróbujemy coś takiego, tak. Czekajcie, tak, tak. Zrobimy, myślę, że zrobimy coś na szybko, żeby fajnie wyglądało. Liści nie musimy tu dawać, że to może dziwnie trochę wyglądać, ale to jest chyba ok. Teraz daj mi to tu. Albo nie, czekajcie, tutaj trochę wyżej to zrobimy. Tak, tak. Tak, tak, tak. O, myślę, że to będzie spoko wyglądało i teraz tak. Może coś, o. Hop. Jak to teraz wygląda? I może drugi taki zrobimy tutaj, który na dół idzie. O. Jak takie drzewo by wyglądało tutaj, jeżeli odlecimy i zobaczymy takie małe spalone drzewo. Myślę, że trochę małe jest, ale mogłoby coś z tego być, tylko jest dość trochę niskie takie. Okej, przez to wygląda, że jest niskie. W takim razie to trochę podwyższymy o tak. I teraz tutaj tak, tak i tak, o. Myślę, że to będzie spoko. I jak to teraz wygląda? Ponownie zobaczmy z góry. Musimy za chwilę zabrać więcej tych fajerwerków, ale myślę, że to jest trochę za duże teraz. Okej, czyli to skróćmy. O jedno tak. Tutaj też bym skrócił o jedno, żeby to nie było takie duże drzewo. Teraz wygląda dziwnie trochę. Czekajcie, zbierzmy trochę więcej fajerwerków. Chyba tu je mam, tak. I zobaczmy, jak to wygląda z góry. Cały czas mówię, jak to wygląda z góry, ale nie wiem, jak to zrobić dosłownie. Czekajcie, może... Może jednak to przedłużmy, tak jak było to. Tak, tak. Ale teraz jeszcze może coś takiego, że tu na dół.
I tak zrobimy. O. I tutaj tak samo, tak, ale tu już pójdzie na przykład do góry i w bok. Daj mi się tu podbudować szybko. Tak. I teraz tak, tak, tak. Jeszcze jeden do góry, zniszczymy teraz to. To możemy zniszczyć i zebrać. I teraz tutaj tak zrobimy może. Tak. Czy to spoko wygląda, czy jak to wygląda? Zobaczmy. Jakieś takie spalone drzewko. Doda trochę tutaj efektu jakiegoś, ale to mi się nie podoba. Nie, jednak tego tak nie chcę. Okej, a tak, jak to wygląda teraz? I nie wiem, jak to wygląda. No takie dziwne, jakby jeszcze coś tutaj dodać. Może żeby się paliło? Gdzie mam tu zapalniczkę? Okej, zobaczmy. Jeżeli to będzie nadal podpalone, to jak to będzie wyglądało? Mam tu dużo ognia, ale więcej ognia nigdy nie zaszkodzi. Okej, czekajcie, daj mi tutaj na górę, to nie jest drewno tak naprawdę, że nie mogę tego podpalić normalnie, że z boku. Ale i tak mogę to jakoś podpalić. Czyli daj mi tutaj, niech płonie, tutaj i tutaj. No, chyba to wystarczy. Mamy już płonące drzewo. Teraz... Nie podoba mi się one zbyt bardzo. Spróbujmy tu kolejne zrobić, trochę takie większe. Że coś takiego. O. Tak. Może. Zobaczmy i teraz tutaj... Nie, nie chcę takiego wielkiego robić. Chcę coś małego zrobić tak naprawdę. Przydałoby się jakieś szare tutaj płotki. No, coś w tym stylu by się przydało. Jakieś szare, ładne płotki. O. Może tu coś wielkiego takiego zrobimy. To będzie może spoko wyglądało, jak takie wielkie drzewo tu zrobimy. No, to mogłoby być spoko. Mhm. Ale to za chwilę. Tutaj tylko to zrobimy. Tak. I tak, może... Nie, czekajcie. Tak i tak. Pięknie. Teraz do góry jakieś tam trzy możemy zrobić. Tak, pięknie. Tutaj może będzie na czwartym, żeby to nie było na tym samym poziomie. Może coś spoko wyjdzie mi z tego. Mam taką nadzieję chociaż, żeby chociaż jedno spoko drzewko było na miniaturkę. Ponieważ miniaturka zawsze musi być spoko. Okej, tutaj dajmy na tym. Tak. Tak, teraz tutaj w bok. Pięknie. Mamy to gotowe. Teraz dajmy kolejne w górę. I zrobimy takie coś. O i tak. Tak.
I jeszcze raz w bok. O, pięknie. Co teraz dalej tutaj zrobić? Tutaj mamy to jeszcze tak do góry. Dajmy teraz to tu. Tu w bok pójdziemy. Teraz może jeszcze jedno i może je w bok, ale w górę. O tak. Teraz daj mi raz, dwa, tak. I teraz tutaj pójdziemy. Coś takiego. No i to wystarczy mi. Tu będzie taka mniejsza gałązka. Tutaj tak, tak, tak. Tak, teraz tutaj. I tu. Pięknie. Gotowe i nie fajerwerki, tylko teraz jak to wygląda. Jeżeli mamy takie większe drzewo. O! Jeszcze tak gałązki, żeby nie były zbyt proste, jakbym się tym zajął, to mogłoby być coś fajnego. Tutaj bym to jednak przedłużył trochę. Tak. I daj jeszcze do góry jedno, żeby to nie było proste. Aha. Tutaj bym to samo zrobił, ale że tutaj to do góry idzie najpierw, a nie tam. Aha. Tutaj tak samo, że to tutaj powiedzmy idzie. Możemy tak samo to zrobić, ale z tym tu, że to idzie na dół, a nie na górę. Może to będzie spoko wyglądało, jeżeli nie, to chociaż będę miał jakąś tu miniaturkę. Daj mi więcej w ogóle tych bloków tego basaltu, ponieważ się nam to przyda. Gdzie to mam? Tutaj to mam chyba. O nie. O, tu mam trochę tego basaltu. Przemień mi to w to. I mamy jeszcze 3 staki. 3,5. No, prawie 3,5. To jak to zrobić? Możemy to samo zrobić tutaj, że to niżej będzie. To bym skrócił. To może tak. Nie wiem, jak to zrobić, żeby to spoko wyglądało. Tak, może jeżeli zamiast takie, że ze skosu jest to, że to jest połączone jakoś, żeby to tak wyglądało. No. Tak, ale na tym może być tak, jak jest. Daj mi jeszcze jakieś może budulce, takie bloki do budowania. Mamy tutaj tego dyrta. I zobaczmy, co tu możemy jeszcze zrobić z tym drzewkiem. Daj mi to tu. Tutaj możemy tak to przedłużyć. Tutaj daj mi <laughs> tak. Albo nie, tutaj niech zostanie. Tutaj to przedłużymy. Tutaj przedłużymy to.
Tu jest ok. Daj mi, pozwól mi tutaj dalej się podbudować i za chwilę to jeszcze podpalimy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ok, tutaj ta ostatnia. Podbuduj mnie. I teraz tak zróbmy. Tak. I tutaj było normalne, że nic nie muszę robić. To spróbujemy teraz to podpalić gdzieniegdzie. Na przykład powiedzmy, że tu, o, spadłem. Teraz tutaj, tak, tu. Tu i jak chciałbym się podbudować tutaj. O tak. Ale to jeszcze zniszczyć od razu. Pięknie, udało się nam. Teraz postaw tutaj. Prawie spadłem ponownie. Tutaj mi zapal. Tutaj to mi zniszcz. Tutaj też mi to zniszcz. Powiedzmy, że tu to podpalimy i tu. Nie, tutaj nie chcę tego podpalać. Teraz daj mi tu. Może na tym. I już chyba to starczy. Nie, jeszcze tu chciałbym nad tym podpalić. Tak, nie, to nie ten blok. <laughs> Podpal mi to, pięknie. Jak to teraz wygląda? Z góry. Mamy tu jakieś rozwalone drzewo. Może to byłoby zrobić ich troszkę więcej. Nie wiem, może większe jeszcze. Tutaj te takie małe jest, spoko wygląda. I jeszcze tutaj coś bym chciał zrobić. Tu właśnie. Że spróbujmy ponownie jakieś drzewko tutaj zrobić. Tak, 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 tak. Zniszcz mi to, postaw to mi teraz. Nie, tak to nie robiłem. Tak to robiłem. Nie, dobrze zrobiłem to tak, teraz tutaj tak, nie. Jak ja to miałem zrobić? Nie wiem, już nie pamiętam. Ale zrobimy tu kolejne jakieś i żeby spoko wyglądało tylko. Tak, tak. Pięknie. Mamy to gotowe. Teraz powiedzmy, że to tutaj będzie. O, ha, tak. Zakręć mi to tu. I jeszcze powiedzmy, że tu będzie kolejna taka gałązka. O. I to jeszcze może w mniejsze gałązki jakoś. Jeżeli byśmy zrobili większe drzewo, to można zrobić mniejsze gałązki i tak dalej. Ale na razie mi się tego nie chce, ponieważ jestem leniwy. No. Zniszcz mi to, ponieważ to nie powinno tu być. Tak. I tak. Jeszcze wyżej teraz. I to będzie takie mniejsze drzewko, że tu chyba już powoli będziemy kończyć te drzewo.
I tu powiedzmy, o. No i tak. Pięknie. Podpalamy to teraz, ponieważ zawsze warto podpalić swoje drzewko. Jeżeli już płonie, to cała wioska, to możecie podpalić i wasze drzewko. Takie protip od Woskiego. No, mamy tu kilka drzewek i jak to wygląda w nocy? Zobaczmy. No, coś tu mamy. Wylądujmy na tą platformę i zobaczmy, jak to wygląda. Gdzie jest platforma? Zgubiłem platformę. Tu jest platforma. Nie, nie mogę na nią wejść. Okej, jeszcze raz. Teraz nie zgubię jej, jest tutaj. Drugie podejście i udało się. No, jestem dokładnie nad tym, że nic nie widzę, ale jeżeli trochę się tutaj podbuduję o tak, to chyba coś tu mogę obczaić to. No, może być. Trochę więcej by się można ich zrobić, trochę mniejsze, czasami jakieś może krzaki. Szare krzaki. Szare krzaki jakoś może. Nie wiem. To wszystko na ten odcinek. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Cześć!